Platforma Obywatelska rządzi w sejmiku województwa od dwóch kadencji, jednak ostatnie sondaże wyraźnie wskazują, że dalsze rządzenie nie jest sprawą pewną, szczególnie gdy do gry wszedł bezpartyjny blok budowany przez lokalnych samorządowców. Partia więc zbroi się i wystawia najmocniejszych kandydatów, a także zapewnia, że w kampanii przede wszystkim skupi się na pokazywaniu, co udało się zrobić w Zachodniopomorskim przez ostatnie lata.
Od wielu lat region rozwija się dobrze, a również dzięki staraniom władz województwa udało się pozyskać ogromne pieniądze na inwestycje publiczne tutaj na terenie regionu, krajowe, centralne pieniądze od tych infrastrukturalnych, począwszy od drogi S trzy, która już jest w dużej części na terenie województwa zachodniopomorskiego zrealizowana.
Jak mówi szef partii w regionie, ponad połowa osób na listach to aktywiści lokalni oraz osoby zaangażowane społecznie, niekoniecznie związane z Platformą Obywatelską. Partii zależy na wprowadzeniu do sejmiku silnej reprezentacji. W okręgu szczecińsko-polickim jedynką będzie marszałek województwa Olgierd Geblewicz, mocno chwalony przez Stanisława Gawłowskiego.
Listę będzie otwierać pan Olgierd Geblewicz, marszałek województwa, i myślę, że w tym przypadku e, mogę mówić e, najmniej o kandydacie, bo to sprawdzony gospodarz województwa, człowiek, który z sukcesem dba o sprawy regionalne. Myślę, że fakt choćby pozyskania ogromnych pieniędzy w następnej perspektywie na rzecz regionalnego programu operacyjnego ewidentnie o tym świadczy.
Marszałek podkreśla, że trzecia kadencja rządów Platformy w regionie to gwarancja rozwoju, stabilności oraz przewidywalności rządów. Geblewicz chwali także osoby, które znalazły się na liście.
Dziś mam nie mniejsze szczęście, ale i myślę, że też powód do dumy stać na czele drużyny, drużyny kompetentnej, drużyny fantastycznie przygotowanej, drużyny reprezentującej całe województwo, wszystkie jego najważniejsze ośrodki, reprezentujących różne doświadczenia życiowe, w dużej mierze samorządowców, ale na tych listach znajdziecie bardzo wiele osób, którzy dotychczas nie mieli do czynienia z samorządem, natomiast mieli do czynienia bardzo dużo z określonymi dziedzinami życia.
Obecny podczas konferencji prasowej był minister zdrowia Bartosz Arłukowicz, który był w Szczecinie jako poseł. Dziennikarzy jednak zdecydowanie bardziej interesowała ministerialna kariera szczecinianina, która według spekulacji medialnych jest poważnie zagrożona.
Panie doktorze, formułę nowego rządu przedstawi premier w odpowiednim czasie. Sztuką dojrzałego uprawiania polityki jest uleganie emocjom tam, gdzie one są potrzebne i nie uleganie im, kiedy nie są potrzebne. Podziwiam te zgrabne tytuły w lokalnej prasie, aczkolwiek, jak pan wie, strach nie jest uczuciem mi najbliższym, w związku z tym pozostanę w tej sprawie bez emocji.
Na listach P O nie brakuje zaskoczeń. O kolejną kadencję w sejmiku nie będzie się starał wicemarszałek Andrzej Jakubowski oraz radny Robert Zdobylak. Ostatnie miejsce w okręgu szczecińsko-polickim ma za to Bogna Czełczyńska, działaczka Kongresu Kobiet, która jest jednocześnie w Komitecie Poparcia w Szczecinie radnej Małgorzaty Jacyny-Witt.